I czy do takiego falownika jesteśmy w stanie dopiąć magazyn energii, czy musielibyśmy go wymienić na falownik hybrydowy?
Okay.
Dzisiaj na tapet bierzemy firmę, która na rynku fotowoltaicznym, ale nie tylko fotowoltaicznym, działa od ponad 28 lat. Czyli rozmawiamy o rozwiązaniach proponowanych przez firmę Sungrow, a naszym, a przede wszystkim waszym gościem jest Krzysiek, doradca techniczno-handlowy, więc zaczynamy. Nagrywamy serię filmów na temat oferty i propozycji firmy Sungrow i ze mną jest Krzysztof, który w tej firmie pracuje od kilku lat. I moje pytanie jest do Ciebie takie, bo w tej chwili magazyny energii jest czymś, co bardzo interesuje no i osoby fizyczne, ale także przedstawicieli firm, przedsiębiorców. Tutaj mamy falownik SG125CX-P2. I czy do takiego falownika jesteśmy w stanie dopiąć magazyn energii, czy musielibyśmy go wymienić na falownik hybrydowy?
Okay.
Jak to wygląda?
To może rozszyfruję tą nazwę SGX Sungrow Gaia Grid, czyli falownik sieciowy 125, czyli moc urządzenia CX Commercial Extreme wersja P2. Więc jak zauważyłeś po nazwie, tutaj nie ma słowa hybrid, słowa hybryda, więc producent nie przewidział możliwości zastosowania magazynu energii.
Nie ma.
To nie znaczy, że nie możemy takiej instalacji, takiego komponentu tu domontować. Oczywiście mamy dwa sposoby. Pierwszy sposób chyba teraz budzący bardzo duże zainteresowanie są to magazyny tak zwane szafowe, czyli magazyny w jednej obudowie, najczęściej posiadające moc w granicy 100 kW. Nasz PowerStack ma aktualnie 110 kW mocy o pojemności 225 kWh, czyli system dwugodzinny.
Mhm.
I takie urządzenie można domontować i on będzie działał na zasadzie przechwytywania po AC tej części produkcji, która by wydostała się przez nasz WLZ, przez nasze przyłącze, a nie zostałaby wykorzystana przez, załóżmy, odbiory na instalacji. Czyli teoretycznie, jeżeli ta instalacja by produkowała, posłużę się przykładem małymi cyframi, żeby prościej to zobrazować, 100 kW, 50 kW byśmy wykorzystali, 50 wypłynęło, to te magazyny 50 po AC skonwertuje na DC i zmagazynuje w momencie zapotrzebowania w późniejszych godzinach. Drugi sposób to jest wykorzystanie po prostu falowników hybrydowych, wiszących, z zamontowanymi pod nimi magazynami energii. Te urządzenie drugie.
Power stacków, tak?
PowerStack to jest ta szafa.
Tak, tak.
A w przypadku tego drugiego rozwiązania mówię o falowniku hybrydowym.
No.
Największy nas to jest 25 kW i na dole magazyn energii SBH, który może być skonstruowany o pojemności 40 kWh, ale dwóch takich wież pod jednym falownikiem.
Okej. No ale to raczej chyba do użytku tak, no niekoniecznie takiego powiedzmy bardzo przemysłowego jak tu.
To nie jest rozwiązanie przemysłowe, jak doskonale wiesz, te magazyny montowane pod falownikami hybrydowymi nie dają możliwości zamontowania w polu.
No więc to.
Na świeżym powietrzu, muszą być to montaże wewnątrz budynku, gdzie mamy korzystną temperaturę, czyli powyżej zera i na pewno większą ochronę przed wilgocią.
Nas interesuje i tu wspomniałeś między nagraniami, że za moment pojawi się falownik hybrydowy o większej właśnie mocy, gdzie będziemy takiego PowerStacka mogli dopiąć, tak?
Tak. Zgadza się, zgadza się.
I co to będzie? Jakbyś od razu zaczął od skrótu, bo tak ładnie go rozszyfrowałeś, więc poznam kolejny.
SH, tak?
A SH, czyli Sungrow Hybrid, tak?
Sungrow Hybrid, tak jest, 150 CX. Tak, i to będzie falownik hybrydowy o mocy 150 kW w serii komercyjnej CX i będzie można do tego falownika hybrydowego podłączyć właśnie PowerStacka. I różnica będzie jedna, ale kluczowa, dlatego że ten PowerStack, o którym powiedziałem na początku mojej wypowiedzi odnośnie...
110 i 225 kWh.
Jasne, to jest magazyn, który ładujemy AC, czyli tak naprawdę moduły fotowoltaiczne wytwarzają nam pewną moc wyrażoną po DC. Falownik konwertuje na AC, czyli prąd zmienny i do PowerStacka dopływa prąd AC, gdzie jest konwertowany na DC i później dwa razy konwersja.
Okej, czyli dwa razy konwersja.
I tutaj mam stratę.
I straty, no właśnie.
Zdecydowanie. W przypadku tego rozwiązania SH150CX tam będzie możliwość przesyłania tej energii bezpośrednio już po DC, czyli wykluczamy tą jedną konwersję, która generuje nam straty.
I to wtedy jak podłączamy ten magazyn? Przez falownik, czy
Magazyn podłączamy do falownika, czyli falownik będzie wyposażony w podłączenia, przyłącza tak naprawdę strony DC i falownik będzie wysyłał ten hybrydowy, tą energię do magazynu energii.
też do falownika? Jeżeli chciałby tutaj klient sobie wymienić, no jak się pojawią te falowniki, na takiej tutaj farmie 600 akurat kilowatów, ale typowa przemysłówka, w sensie to jest wykorzystywane na konsumpcję własną, no to on mógłby taki sobie falownik wymienić, czy inaczej, co byś mu doradził, jeżeli on by powiedział, w weekendy nie pracuję, tą energię nie mogę odsyłać do sieci, bo mam zero eksport, czyli ją de facto marnuję, tak? Coś tam zużyję na jakieś tam serwery, jakieś drobne sprawy, no ale jednak dużą część marnuję, czyli przepalam pieniądze.
Nie.
Co takiemu klientowi można doradzić?
Jasne, oczywiście. No to na dzień dzisiejszy tak naprawdę zostaje nam to pierwsze rozwiązanie PowerStack, czyli magazyn o mocy 110 kW o pojemności 225 kWh, czyli system dwugodzinny. On przez 2 godziny może magazynować pełną swoją moc, tą energię w swoich modułach magazynowych i później przez 2 godziny pełną moc rozładowywać. Ktoś powie mało, że przez weekend wyprodukuje więcej. Producent przewidział montaż 25 urządzeń, jeden obok drugiego i można tak naprawdę zwielokrotnić możliwości mocowe oraz pojemnościowe takiego systemu magazynowego. Jeżeli wciąż będzie za mało, to wówczas już można stosować rozwiązania już takie stricte przemysłowe, kontenerowe, ale jest to rozwiązanie bardziej złożone z pewnością.
Znaczy, To tak jak kiedyś, dzisiaj standardem w tego typu farmach są tego typu falowniki. Kiedyś, tak kilka lat temu, no standardem były falowniki właśnie kontenerowe, tak?
Jasne.
Teraz jest to bardziej rozproszone. No tak, już nie mamy tych centralnych, tylko mamy no, rozproszone, tak, ze względu choćby no, usterka, no to wymieniamy tylko jeden falownik, ale to jest jakby inny wątek.
Centralne. Mhm.
Ale czy, nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, tego Power Stacka może podłączyć, nie może podłączyć do tego SG, tylko do SH. Byśmy musieli tutaj zaczekać na wprowadzenie przez Was.
Nie, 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 nie.
Nie,
To urządzenie może, generalnie to jest PowerStack jest magazynem AC, czyli wszystko to, co te falowniki wyprodukują i oddadzą już po stronie prądu zmiennego oczywiście, a nie zostanie wykorzystane, to ten PowerStack może być, załóżmy, zamontowany w punkcie w pobliżu tego punktu przyłącza, czyli tam, gdzie już dochodzi do wypływu tej energii do operatora albo by następowało, to on może tą energię przechwytywać do swojej konstrukcji, konwertować na DC, magazynować i później rozładowywać.
Czyli po stronie zmiennej, no.
I tych PowerStacków może być tam 25. Więc tutaj konieczność skomunikowania tego falownika jest drugorzędna. Oczywiście nasze systemy EMS pozwalają nam w pełni zarządzać wszystkimi urządzeniami produkowane przez Sungrowa, czyli jeden sterownik, jedna platforma, one by się widziały. Natomiast najważniejsze jest to, żeby PowerStack widział, ile tej energii wypływa nam do operatora i później przechwytywał, magazynował i w razie potrzeby rozładowywał.
To jaka jest ta kluczowa różnica, bo nie wiem, czy ja to wyłapałem, tak? S, SG, S, SH w kontekście tego Power Stacka.
PowerStack jest ładowany po AC,
W przypadku, no,
a SH będzie ładował już bez tej jednej konwersji, czyli DC do PowerStacka i później w momencie rozładowania będzie zachodziła konwersja z DC na AC.
czy tu o to chodzi?
O to chodzi.
Czyli nie marnujemy, nie ma strat na podwójnym jakby zamianie energii.
To jest strata na pewno kilku procent. Dużo, nie mało, no wiadomo, tutaj dążymy do tego, żeby jak najmniej się marnowało, prawda?
Jasne.
Więc żeby w skali na pewno dłuższego okresu czasu ten uzysk jest jeszcze większy. Natomiast dlaczego powiedziałem, że ten klient tutaj może zamontować tylko i wyłącznie magazyn ten AC, DC, AC, dlatego że to rozwiązanie 150 kW to jest rozwiązanie, które no, kończy tą fazę testów albo zaczyna fazę testów, kończy etap projektowania i one się pojawi, myślę, pod koniec tego roku do sprzedaży. Więc na dzień dzisiejszy jeszcze one nie jest tutaj oferowane naszym klientom. Natomiast tak jak powiedziałem, no, z całą dozą odpowiedzialności mogę powiedzieć, że w większości przypadków, jak nie wszędzie, te magazyny AC spełniają swoją rolę i ten stos Retrofit, zgadza się, to jest typowy retrofit.
Taki retrofit to jest. Natomiast tak sobie myślę, no, jeżeli jaka jest bolączka tego typu instalacji, to są wyłączanie z powodu, no może nawet nie zbyt wysokiego napięcia. No tak, z powodu Bo jak jest nierynkowe redysponowanie, to żaden magazyn nam tutaj nie pomoże, tak? Bo chyba wszystkich wtedy wyłączy. Czy jesteśmy w stanie się przełączyć i zamiast nierynkowego redysponowania, czyli tego wyłączenia wszystkich instalacji, czy tam jakiejś grupy instalacji, możemy tą energię ładować do magazynu, mając falownik hybrydowy? Chyba tak, bo ładujemy wtedy bezpośrednio po prądzie stałym.
Zgadza się. W przypadku tak naprawdę.
Przy retroficie już tego nie mamy.
Tak, jak doskonale znasz pojęcia feed limitation i peak shaving, to są. Feed limitation mówi tak naprawdę o określeniu, o ograniczeniu mocy wpływającej do operatora, czyli tak naprawdę w momencie, gdy mamy stawki, załóżmy ujemne, to możemy wyłączyć te urządzenia, żeby one po prostu nie eksportowały tej energii na zewnątrz, prawda?
Tak.
Żeby płacimy za to.
Płacimy za to, co nazywamy to karami, a to nie są kary, tylko po prostu, znaczy, dobra, to są kary za posiadanie instalacji i braku zarządzania, tak?
Jasne. W magazynach energii raczej nie mówi się feed limitation, ale to jest powiązane, czyli jest peak shaving, czyli to, co tak naprawdę miałoby zostać ucięte z tej produkcji z powodu, że nie chcemy wprowadzać, trafia do magazynu energii. Czyli jak najbardziej też istnieje możliwość przekazania tej produkcji do magazynu energii w momencie, gdy nie chcemy jej wysyłać z różnych powodów, choćby na taryf ujemnych.
Okej, ale jak mamy zbyt wysokie napięcie, no to wtedy już my możemy tylko ładować magazyn energii po DC wtedy.
Nie, czyli jak mamy zbyt duże napięcie i wracając w bezpośredni sposób,
Żeby nie wyłączać instalacji, tak, no to ładujemy.
wiesz, Maciej, no tak naprawdę, jeżeli mamy duże napięcie, to falowniki się włączają automatycznie i tutaj one ci na stronę AC, więc siłą rzeczy strona AC jest nieaktywna i nie ma co przechwycić.
No tak. No właśnie, ale po stronie DC też nam to nie po stronie prądu stałego, żeby od razu tą energię moduły pchały do magazynu, zamiast wyłączać instalację.
No. Bo to w teorii ten falownik hybrydowy będzie mógł to zrobić, ale jeszcze go nie ma.
No to tak, ja rozumiem, jasne, rozmawiamy, no to za chwilę będzie, tak?
Ten, jasne.
Ale rozmawiamy po prostu o tych funkcjonalnościach, bo to jest dosyć
Będzie mógł, oczywiście.
często poruszany wątek i nie przez każdego jest on prawidłowo rozumiany, dlatego ja tak trochę tutaj dopytuję, bo wydawać by się mogło, że magazyn energii jest też remedium na zbyt wysokie napięcie, żeby nam się nie wyłączała instalacja, tylko pchała do magazynu do poziomu jego naładowania, tak?
Jasne. Wiesz, Maciej, ten temat jest dosyć obszerny i tutaj osobną pewnie rozmowę można było na temat wysokiego napięcia przeprowadzić. Natomiast wiadomo, jak chodzi o domki jednorodzinne, klientów indywidualnych, to tam generacja tej mocy biernej, która znacznie potrafi zmniejszyć wartość mocy czynnej, jest pewnym rozwiązaniem, pewnym remedium. W przypadku tego typu inwestycji nie możemy tutaj zrobić, bo klient płaci za moc bierną, więc siłą rzeczy to jest rozwiązanie, które nie możemy zastosować, więc jesteśmy troszkę bezbronni.
Więc jeżeli występuje zbyt duże napięcie w sieci, to falownik on tylko może czekać tak naprawdę. On inaczej, możemy ustawić funkcję P do U, czyli skorelować jego moc wytwórczą w zależności od wzrostu napięcia, czyli tak naprawdę mówiąc kolokwialnie, żeby nie zapychać dodatkowo tych linii przyłączeniowych tą produkcją, która powstaje, może w całości, która powstaje, może falownik zmniejszyć moc o jakiś procent, załóżmy 50, żeby nie przekroczyć wartości granicznych tego napięcia.
Mhm.
Bo wiadomo, falownik dąży do przewyższenia produkcji charakteryzującej się troszkę większą wartością napięcia, żeby po prostu nadać kierunkowi płynięcia tą prądu, żeby on mógł wepchnąć, to musi generować wyższym napięciem tą produkcję. I możemy powiązać Q do P do U, czyli wraz z przyrostem napięcia w instalacji możemy zejść z mocą urządzenia, żeby nie doszło do takiego przekroczenia momentu krytycznego, ale nic więcej falownik nie może zrobić.
Tematyki, jak połączyć magazyn energii, połączyć ten falownik z magazynem energii, a przeszliśmy do kwestii napięć, ale to jest bardzo istotne w tym wszystkim.
Ale podsumuję tak naprawdę, jak najbardziej do tej falownika sieciowego SG125 możemy zastosować magazyn energii. Jest to magazyn, który w żaden sposób nie podłączamy żadną stroną ADC na pewno do magazynu PowerStack, tylko tak naprawdę ten magazyn przechwytuje na zasadzie retrofitu, czyli wszystko to, co wypłynęłoby niezużyte do operatora, on przechwytuje, magazynuje i w momencie, gdy załóżmy pobieramy energię od operatora, a mamy zmagazynowaną tę energię w PowerStacku, to on zaczyna rozładowywać, żeby pokryć nam zapotrzebowanie mocowe.
Dzisiaj mamy SG, możemy dołączyć do niego w formule retrofitu, tak upraszczając, PowerStacka. Tak, mamy podwójną konwersję, to jest ta wada tego rozwiązania versus rozwiązanie hybrydowe. Natomiast czy funkcje magazynu pozostają te, które w magazynie hybrydowym, czyli arbitraż cenowy, peak shaving, za zabezpieczenie na wypadek zaniku napięcia, czyli tak zwanego blackoutu.
Zgadza się.
Te wszystkie funkcjonalności będzie PowerStack też miał?
Obecna wersja, tak, arbitraż cenowy, tak, peak shaving, tak. Dodatkowo wiadomo, zwiększenie mocy w momencie, gdy, no wiadomo, firmy dążą do tego, żeby te opłaty mocowe były jak najniższe i często w momencie, gdy zapotrzebowanie mocowe jest w krótkim okresie czasu większe niż aktualna moc przyłączenia, to PowerStack potrafi te 110 kW dorzucić swojej mocy na jakiś nie wiem, rozruch linii technologicznej na przykład.
A to mów na peak, jako funkcję peak shavingu, tak?
Jasne.
Znaczy tak i dołożenia swojej mocy, a nie utrzymywania stałej z mocy zamówionej opłaty za to związanych.
Zgadza się. Natomiast jeśli chodzi o zasilanie rezerwowe, to w przypadku tak zwanego backupu, czyli złącza gwarantowanego, to wymagane jest zamontowanie dodatkowego urządzenia, nazywa się LVS250 i tutaj te urządzenie wraz z PowerStackiem ma możliwość wygenerowania zasilania rezerwowego w momencie zaniku napięcia.
Jeżeli chodzi o arbitraż, do tego potrzebujemy komunikacji z giełdą, z TGE. Czy wasz system, o którym rozmawialiśmy na jednym z filmów, tak?
Tak.
Więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam, subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco i proszę Was też o łapki w górę, jeżeli to Wam się podoba. Więc czy Wasz system komunikuje się z TGE, żeby właśnie dostosować się do tych cen wysokich, niskich, ujemnych?
Tak. Mam system, który szczytuje tutaj te ceny dynamiczne i oczywiście ten arbitraż jak najbardziej jest realizowany. Co jest ważne, to też jest warte podkreślenia, bo widzimy wysyp różnych rozwiązań na rynku teraz tych magazynów AC, DC, AC i producenci bardzo różnie te systemy, bym powiedział, przedstawiają albo niekompletnie często.
Tak.
I to jest bolączką często tańszych systemów, że tam klient dostaje urządzenie, ale jest mocno okrojony z pewnych funkcjonalności. My jako Sungrow gwarantujemy, że klient dostaje pełny komplet tego systemu, czyli urządzenie, magazyn, do tego MS. Tak, to jest kluczowe tak naprawdę, no bo nie uda się nam skutecznie zarządzać opłacalnością tych transferów energetycznych bez tego systemu. Nasz MS komunikuje się z naszymi instalacjami fotowoltaicznymi, ale nie musi, bo tak naprawdę on może też, nie powiem, że komunikować się, ale zarządzać tą energią, która spuszczana przez instalacje fotowoltaiczne firm trzecich i też on sobie poradzi. Ale tak wracając do Twojego pytania, tak, nasz MS 300 CP potrafi, szczytuje nam ceny taryf dynamicznych.
Podchwytliwe pytanie, czy ten EMS jest tylko dla rozwiązań C&I, czy dla residential także?
Dla residential też, ale jest to zupełnie inne urządzenie, nazywa się M Home Manager. Tam szczytuje nam też ceny taryf dynamicznych i też możemy w ten sposób zarządzać przepływami energetycznymi w budynkach jednorodzinnych.
Ja o to dopytuję nie bez powodu, dlatego że to, co Krzysztof powiedział, jest bardzo częste, że wielu producentów mówi, że pewne rzeczy w funkcjonalności będziemy dopiero wprowadzali i tak za niektórymi czekamy naprawdę długie miesiące, a dzisiaj będąc choćby klientem w sumie C&I residential nie ma znaczenia, możemy korzystać z taryf dynamicznych lub z zakupu energii w formule spot i sprzedawać ją, tylko żeby Korzystać z tego finansowo, tak, no to system musi automatycznie, a nie ręcznie dopasowywać się do tego, jakie są ceny na giełdzie, tak? I dobry system EMS prognozuje na podstawie choćby prognozy i też sczytuje dane dotyczącej ceny, jaka będzie w dniu jutrzejszym i w ten sposób sobie programuje, tak? Czy naładować ten magazyn o 9, no dzisiaj to taki standard, naładuje się do 10, zaczyna się rozładowywać, jeżeli żadnych funkcji nie pozmieniamy, więc rozładowuje się, gdy ceny są zerowe albo ujemne, a powinien rozładowywać się o 19, gdy ceny są wysokie, fotowoltaika nie pracuje, no ale to nie jest znowu takie oczywiste, więc bardzo ważna funkcjonalność, o którą trzeba na pewno pytać, żeby to było zautomatyzowane. Ja u siebie nawet w domu też mam taki system i to bardzo fajnie działa, ładnie mi się do tych giełdy dopasowuje. Chociaż jestem w systemie net meteringu. Chyba ten temat dosyć sporo tutaj omówiliśmy, aczkolwiek jeszcze w osobnym filmie rozmawiamy, co znaczy zabezpieczenie na wypadek prądu i jak firma może się na tą chwilę zabezpieczyć. No, bo takie zaniki napięcia w sieci, bo to tak ładnie, bo tak poprawnie powinno być powiedziane, są w zależności od części kraju coraz częstsze.